Hej, cześć, witajcie na kanale Kamil Nalepa, witam was bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale i w dniu dzisiejszym porozmawiamy sobie o problemie kolejnym na YouTubie, z którym właśnie pewnie większość z was już się z takim czymś spotkało, a dokładnie osoby poniżej szesnastego roku życia nagrywających na YouTube'a. Ostatni filmik, gdzie wytłumaczyłem, dlaczego liczby są e, subskrypcji zaokrąglone, bardzo wam się spodobał, więc postanowiłem, że dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie o problemie, a dokładnie ja go zacytuję. Kiedy wchodzimy sobie w YouTube Studio i chcemy rozpocząć live'a, wyskakuje nam komunikat: transmisja na żywo nie jest obecnie dostępna. A propos właśnie tego screenshota, dziękuję właśnie tej trójce, która podesłała mi właśnie, jak to aktualnie wygląda na tym nowym YouTube Studio. Profile ich Instagramów macie tutaj, a ja zapraszam do dalszego oglądania dzisiejszego odcinka. Co to powoduje, dlaczego taką blokadę dostaliśmy i jak to naprawić? W dzisiejszym odcinku właśnie wam na takie pytanie odpowiem. Powiem wam dlaczego, za co i jak możemy to naprawić. No i właśnie sobie dzisiaj na ten temat porozmawiamy i wam to wszystko wyjaśnię. Jeżeli byście chcieli kolejny taki odcinek, gdzie wam coś mówię o YouTubie, o jakichś tam ważnych sprawach, to dajcie znać w komentarzach. Również bardzo wam dziękuję za odbiór poprzedniego filmiku. Mega, mega dziękuję. Powoli właśnie lecimy coraz bardziej do pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji. Jeżeli również i ty jesteś tutaj nowy i chciałbyś mi pomóc i, i żebyśmy razem wspólnie właśnie dolecieli do tych pięćdziesięciu tysięcy jeszcze w tym roku, to strzel właśnie ten magiczny czerwony przycisk subskrybuj tam na dole, zostaw również łapeczkę w górę, jeżeli film ci się spodoba. No, komentarzyk również jakiś tam może być, ale to już dobrowolne, ja ciebie nie zmuszam, a ja tymczasem nie przedłużam i już wam wszystko wyjaśniam. Okej, a więc zacznijmy. Na pewno każdy z was, który ma ten błąd, albo ten problem, bardziej bym to nazwał blokadą niż problemem i błędem, zgaduję, że macie poniżej szesnastego roku życia. Ogólnie sytuacja wygląda tak, że w tym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym, gdzieś na początku stycznia, lutego, na YouTubie jakby zaszły zmiany, jeżeli chodzi o regulamin i zmieniło się to, że po prostu twórcy powyżej szesnastego roku życia mogą nagrywać na YouTube'a, ale to nie zwalnia osoby młodsze do przestania nagrywania, bo też mogą właśnie nagrywać, ale właśnie, pojawia się właśnie ograniczenie i słowo ale. Niestety osoby poniżej szesnastego roku życia, e, przypomnę, że rok temu jeszcze był wyznacznik albo taki próg trzynaście lat, więc teraz to wzrosło o trzy lata, bo wcześniej było trzynaście lat takie dozwolone. Wzrósł właśnie ten jakby ogranicznik do szesnastu lat i osoby, które mają poniżej szesnastego roku życia, czyli piętnaście, czternaście, trzynaście, przepraszam, mają różne ograniczenia na swoich kanałach. Pierwszym ograniczeniem, najbardziej jakby najważniejszym i najbardziej przez was dostrzeganym właśnie jest ta blokada na transmisję na żywo, że po prostu jak chcecie zrobić live'a, to wyskakuje właśnie taki komunikat. Kolejną sprawą, którą, z którą na pewno też się mogliście spotkać, zaraz wam oczywiście wytłumaczę, jak to YouTube robi, że, że zgaduje, że ile macie lat. Do tego też dojdziemy, spokojnie wyjaśnię wam to. Kolejnymi ograniczeniami przez to jest to, że możecie się spotkać, albo na pewno się spotkaliście, że pod waszym filmem zostały wyłączone komentarze. Bądź też kolejnym jakby według YouTube'a, taki rozpis, nie mogłem jej znaleźć podczas tego nagrywania filmu. Jeżeli to znajdę, to pewnie wrzucę, ale wiem, że gdzieś to jest, ale zapomniałem gdzie, więc wam to wszystko wytłumaczę teraz, bo kiedyś czytałem i pamiętam. Ogólnie w skrócie, jeżeli ktoś jest poniżej szesnastego roku życia, to traci możliwość streamowania, czyli po prostu transmisji na żywo, czatu na żywo, czyli nie wiem, czy to też podchodzi pod premierę, jeżeli chodzi o filmy, ale na pewno no, czatu na żywo nie ma, to w sumie i tak nie ma transmisji, więc, więc ten podpunkt jest właśnie zbędny, chyba że to też na premierze nie działa. Tego akurat z tym się nie spotkałem i tego nie widziałem, ale na pewno komentarze są wyłączane. Na przykład jak ja nagrywam film z moim bratem na moim kanale Vaster, na którym aktualnie są filmy codziennie, więc jak ktoś by chciał, to zapraszam, ale to obojętnie, to tam pod niektórymi filmami, gdzie mój brat się znajduje przez dłuższy czas, to również te komentarze zostają wyłączone. Pomimo że to ja jestem tym głównym twórcą kanału. Oczywiście również karta społeczność. Na YouTubie teraz karta społeczność jest od tysiąca subskrypcji i nie wiem, czy też osoby poniżej tego nie mają jej wyłączonej, ale mogę się mylić, ale na pewno tymi najważniejszymi to właśnie stracenie możliwości posiadania komentarzy pod filmami oraz transmisji na żywo. Czym to jest spowodowane? Według zasad YouTube'a, YouTube dba jakby o, żeby na YouTubie było family friendly, o może tak, i nie chce, aby na osoby młodsze, na tą młodszą twórczość wpływały negatywne komentarze, czy to właśnie na żywo, czy to też w komentarzach. Dlatego YouTube postanowił, że zapobie, zapobie, zapobiegnie tym takim tym hejtu, tym, tym hejtom na te osoby młodsze po prostu, które dopiero się uczą i biorą za dużo do siebie, no bo wiadomo, jak ktoś ma jakby mały dystans i tak dalej, to może to źle odebrać. Postanowił YouTube, że właśnie coś takiego wprowadzi, żeby nie były jakieś nędzne komentarze, jakieś tam treści takie nie, nieodpowiednie, jakieś, jakieś wyzwiska, jakieś poniżania, jakieś yy, no po prostu negatywne. No dużo osób też lubi oszukiwać młode osoby, więc po prostu, żeby przed tym wszystkim zapobiec, YouTube postanowił, że coś takiego wprowadzi. I teraz odpowiadając na to poprzednie pytanie, jak to YouTube robi, że rozpoznaje, że oho, ten ma poniżej szesnastego roku życia. Sytuacja wygląda tak. Jak wiecie, teraz żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, teraz mamy już do... no wszędzie, wszystko jest jakby, ma swoją, swoją kombinację, swoje... W sumie to głupie teraz jest, jak ktoś mądry, to mądrzejszy ode mnie ogląda. Na pewno każdy z was spotkał się ze słowem algorytm i są różne algorytmy odpowiedzialne za jedno, odpowiedzialne za drugie i również są algorytmy odpowiedzialne za to, że sprawdzają wiek. Po czym to sprawdzają? Ogólnie ja sam nie jestem programistą, nie wiem, jak to zostało do-, zaprogramowane, ale się domyślam. Jak wiecie, algorytmy to są takie, nie wiem, jak to nazwać, takie programiki, takie roboty w internecie na przykład, które właśnie się uczą z każdego, z każdych błędów chociażby. Ktoś to stworzył i to sobie tam jest, jakby ten cały algorytm, chociażby na YouTubie, na Google, na wszystkim tak jest. Na przykład też na Google Tłumacz, yy, tak, na Google Tłumacz, jak są te błędy, że teraz jest coraz mniej tych błędów, również jest algorytm na, yy, jak to się nazywało, jak się rozmawia z kimś, w sensie ten, ten bot do rozmawiania, Google, Hello Google. No, to on też się właśnie uczy na, na naszych tam pyta- pytaniach i tak dalej, są wprowadzane zmiany. I również jest dużo algorytmów na YouTubie, ale ten, który odpowiada właśnie za te blokady, jest taki, że po prostu zgaduje, że na pewno każdy z was, kto dostał tą blokadę, jest poniżej szesnastego roku życia, pokazywał kamerkę albo to na live'ach, albo to na filmach. Jestem dosłownie przekonany, że coś takiego było, ale głównie na live'ach. I teraz, jeżeli coś takiego było, to dajcie znać w komentarzach, chcę się przekonać i dowiedzieć, czy na pewno tak jest, czy jednak się myliłem. Ale przechodząc dalej. Algorytm YouTube'a ma jakby tak wyćwiczone to, że rozpoznaje swój wiek. Sam nie jestem administratorem YouTube'a, nie wiem, jak to dokładnie wygląda. Czy to jest na przykład wysyłane, jak fotoradary robią zdjęcia samochodów i wysyłają to na przykład do policji e, i policja tam sobie sprawdza i tak dalej. I tak właśnie na przykład gdzie YouTube'a jest, że cyka zdjęcia i administrator YouTube'a klika mniej niż szesnaście, więcej niż szesnaście, czy też to robi już automatycznie bot. Nie wiem, aczkolwiek dla osób nowych, które tutaj są i mnie pierwszy raz widzą i może się zastanawiają, co on za głupoty gada. Słuchajcie, ja sam dwa lata temu, czy rok temu również spotkałem się z taką blokadą i również ten kanał był zablokowany. Jeżeli chcecie się więcej dowiedzieć, to linka znajdziecie w opisie do tego filmu, bo jest on na publicznym na tym kanale. I ja dostałem również taką blokadę. Wtedy był YouTube od trzynastego roku życia, aczkolwiek zostało to spowodowane nie tym, że ja miałem poniżej, trzynastu lat, bo miałem piętnaście czternaście, a przez to, że był mój brat, ponieważ więcej się ogólnie dowiecie na tamtym filmie, ale ja sobie spałem tutaj normalnie na łóżku, tu miałem komputer i mój brat po prostu, jak ja spałem, postanowił, że a, będę dobrym bratem i będę sobie streamował w czasie, jak mój brat śpi, w sensie ja. No i tak sobie zaczął streamować, no i nagle YouTube cyk zablokował to. Wyłączył transmisję na żywo, pomimo że nie ma tam żadnych strajków i tak dalej, bo to jeszcze był ten stary YouTube, wszystko zostawił, ale wyłączył możliwość transmitowania na żywo. Teraz wam się pewnie nasuwa pytanie, jak to naprawić. Zaraz do tego też dojdziemy. Jeżeli chcecie się więcej na ten temat dowiedzieć, to po obejrzeniu tego filmu, albo w połowie możecie wejść tam i się więcej dowiedzieć, ale przygotujcie się tam na jakieś dziesięć siedem minut, bo nie wiem, ile dokładnie tamten film trwa, nie pamiętam, ale też troszeczkę smutny jest, więc, więc możecie mnie zobaczyć na Lepsona dwa lata młodszego. Wracając, jak to chociażby ja wyjaśniłem. Ogólnie sytuacja wygląda tak, że jeżeli macie powyżej szesnastego roku życia, czyli normalnie spełniacie te wymagania, a dostaliście tą blokadę, możecie się odwołać albo poprzez maila kontaktowego do, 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 do YouTube'a, którego znajdziecie na YouTubie, albo też jak macie przekroczone tysiąc subskrypcji, cztery tysiące godzin oglądania przez swoich widzów, macie również normalny, piękny, bezpośredni kontakt z administratorami YouTube'a. Jeżeli chodzi o polskich, no to pozdrawiam bardzo serdecznie panią Sandrę, pana Dominika i pana Pawła. Akurat ty, z tymi trzema się do tej pory spotkałem. Bardzo mili administratorzy, odpowiadają na wszelkie pytania bardzo szybko i osoby właśnie, które są w tym programie partnerskim, mają taką szybszą jakby możliwość odwoływania się. Ale pamiętajcie, że to każdy również sprawdza, to nie jest tak, że napiszecie pyk, a nawet jak macie mniej niż szesnaście lat i administrator YouTube'a, chociażby polskie, bo tam zagraniczny, nie wiem gdzie to tam przychodzi do jakiejś sekcji, że to od razu będzie cyk odnowione, bo to jednak pamiętam, że jak ja pisałem do nich maila, to to było najpierw, że yy, pan Paweł, bardzo serdecznie pozdrawiam, najpierw napisał, że przyjął to całe zgłoszenie i to wysłał gdzieś tam do innej sekcji, nie wiem czy to też było w Polsce, czy to, czy to już było właśnie za granicą. No i po tygodniu, czy tam po kilku dniach, dwóch, trzech, wysłał mi wiadomość zwrotną, jeżeli to znajdę, to wam podeślę tutaj, że właśnie Kamilu tam się udało coś tam naprawić i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie dzięki panu Pawłu, panu Pawłowi powróciła tutaj u mnie możliwość tego całego tego. Chociaż to wszystko też było jakby nie z mojej winy, tylko przez to, że mój brat się pojawił, więc zgaduję, że to były algorytmy, bo ja też w sumie byłem na tym live'ie widocznym, tylko tam w rogu spałem, ale tak czy siak, no niestety tak to jest, no. Ogólnie też spotkałem się z takimi rzeczami, że osoby młodsze robią live'y w maskach, albo też e, nie pokazują kamerki, no i wtedy, no jasne, no jakby obchodzą tą blokadę, nie pokazują twarzy, ale mogą sobie streamować. Nie wiem, czy też jest coś takiego jak wykrywanie głosu w tych algorytmach, ja się totalnie nie znam, domyślam się bynajmniej, tak na chłopski rozum, na taki myślący i domyślający się, że właśnie to jest spowodowane chociażby zdjęciami. Na przykład jak wy na mnie popatrzycie, możecie pomyśleć, że mam siedemnaście osiemnaście lat, mam szesnaście. I teraz tak, jest ogólnie taki filtr na Snapie, na który teraz sobie wejdę i wam pokażę, który powoduje, że troszeczkę główka się powiększa i stają się dziec- dziećmi. I ja sam jak użyłem ten filtr, to zobaczyłem siebie naprawdę sprzed, nie wiem, jak miałem sześć lat, pięć, postaram się go znaleźć i wam pokazać. Jest taki filtr na Snapie, jest właśnie z taką jakby, taką, z taką Z taką zabaweczką, o. No i sobie jak weźmiemy właśnie ten telefon z tym filtrem, to zobaczcie, w ogóle teraz jestem kimś innym, totalnie kimś innym i naprawdę e, jakbym teraz zdjął okulary, to na pewno byście mnie zobaczyli takiego, jaki byłem e, jakiś czas temu, gdzieś tam dziesięć, dziesięć, dziewięć, osiem lat temu. Sami możecie sobie pobrać Snapa, na pewno większość z was ma, no i sobie ten filtr odpalić. Mogę wam pokazać mniej więcej, jaki to jest. Tak bardziej z ciekawości to jest właśnie to dziecko takie, z takim w prawym górnym, taką różdżką, nie wiem jak to nazwać. Więc podsumowując dzisiejszy odcinek, te blokady są do naprawienia, ale jednak musicie spełniać te wymagania, czyli szesnaście lat przekroczone. Nie jest to właśnie na zawsze, możecie się od tego odwołać spokojnie, e, pisząc właśnie do YouTube'a, kontaktując się z nimi. Tak jak mówiłem na poprzednim filmie, no niestety YouTube jakby, no jakby nie powinniśmy nic zarzucać YouTube'owi, bo jednak YouTube w ostatnich czasach wprowadza naprawdę dużo zmian. Niektórzy biorą je za złe, niektórzy biorą je za dobre. Mają one właśnie dobre strony, mają złe strony. Tak jak właśnie rozmawialiśmy ostatnio o tych zaokrąglonych subskrypcjach, jak ktoś nie widział, to bardzo serdecznie zapraszam, bo tam wyjaśniłem, dlaczego YouTube zaokrąglił. I tam też pewnie po obejrzeniu tego całego mogliście się ze mną zgodzić, a jakby początki tych, tej, tej, tej całej funkcji były jakby negatywne, kiedy my właśnie to wszystko odebraliśmy, czyli twórcy albo widzowie i tak dalej. No i tak samo jest z tą funkcją, że jednak dużo z nas bierze to za negatywne. Ja sam wiem doskonale, co czują osoby, które taką blokadę mają, bo sam <laughs> tak miałem przez rok i nie wiedziałem, co z tym zrobić, dlatego teraz chociażby taki filmik nagrywam. Ale jednak też YouTube jakby dobrze dla nas chce, żebyśmy po prostu my jako osoby młodsze poniżej szesnastego roku życia nie wierzyli każdemu, kto nam coś napisze na czacie, czy tam nas zapyta o jakieś dane zamieszkania, czy coś, no bo jednak młodsze osoby mogą jakby uwierzyć komuś, że to jest na przykład jej wujek, babcia, ciocia e, i podać na przykład swoje dane i tak dalej, więc YouTube po prostu, żeby za tym, te, wiem, że może mało się czegoś takiego by, ma zdarzać i to też rodzice są za to odpowie- odpowiedzialni, ale jednak e, no to całe family friendly znikąd się nie wzięło na YouTubie, no i jednak coś takiego YouTube wprowadził. Z jednej strony jak na to popatrzymy, ok, fajna sprawa, jakby młodsze społeczeństwo się uczy i nie musi się jakby na początku swojej kariery, kariery spotykać z takimi negatywnymi komentarzami, że e, wyjdź tam, czy tam przeklinają, uczą właśnie takiej gorszej edukacji, że po prostu już przekleństw na start i tak dalej. Z jednej strony jest to spoko, z jednej strony jest to złe. Wy możecie dać znać w komentarzach, co wy o tym samym, co wy o tym właśnie myślicie, jak uważacie, czy to jest fajne, czy to jest niefajne, czy to powinno być i zostać, czy jednak powinni to zdjąć i wywalić. Możecie dać znać w komentarzach. I, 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 i. No i jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, jakieś kolejne problemy, jakieś rozwiązania, co miałbym wam jeszcze przekazać, o czym miałbym wam z wami porozmawiać, co miałbym wam wyjaśnić, piszcie w komentarzach, na pewno coś ciekawego macie. Może uważacie to pytanie za głupie, ale pamiętajcie, że nie ma głupich pytań, bynajmniej tak u mnie nauczyciele mówią, a i tak jak ja pytam, to i tak one są głupie i się każdy ze mnie śmieje, ale to tam nieważne. Pamiętajcie, nie zastanawiajcie się, pytajcie w komentarzach, po to są właśnie komentarze, pytajcie i ja coś takiego na pewno za tydzień również wam nagram. A dla stałych widzów tak jeszcze powiem, którzy oglądają do końca, wiem, Q and A jeszcze mnie czeka. Wiem, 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 pytania mam wybrane, już zapisane, tylko wystarczy mi wziąć aparat i nagrać. Więc ja już nie przedłużam, życzę wam miłego czwartku, bo już w sumie się weekend zaczyna i, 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 i tyle. Więc dzięki wielkie, trzymajcie się i osoby, które są teraz w młodszym wieku, osoby, które e, mają blokadę tą na streamowanie. Życzę wam, aby po prostu wam ta transmisja powróciła i mogli się dalej rozwijać, a jak macie ten problem, to się nie poddawajcie, nagrywajcie dalej, ale nie rezygnujcie z marzeń, po prostu z jakichś tam błędów, jakichś tam zasad i tak dalej. Wiadomo, zasad się trzeba trzymać, ale rozwijajcie się dalej i róbcie to, albo twórzcie to, co lubicie i co wam sprawia przyjemność, bo to jest najważniejsze. To tyle, życzę wam miłego dnia jeszcze raz, nie przedłużam dalej, siemka.